Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie w moim garażu. Tak, kolejny odcinek garażowy, tym razem nacja radziecka. Poprzednio sobie omówiliśmy wszystkie czołgi, jakie mam z nacji niemieckiej. Pora na jedyną słuszną nację według twórców oczywiście gry, czyli ruskich tak zwanych. Dziś sobie omówimy, postaramy się omówić lighty oraz medy. Niestety pojazdów mam dużo, bo zobaczcie, samych ruskich w garażu mam 57, więc samych lightów i medów mam 27, z czego czołgi premium to jest <laughs> 21 sztuk, więc będzie trochę omawiania. Prawdopodobnie znowu podzielę te dwie części, czyli lighty, medy oraz ciężkie TDK i SPG na kolejne dwie części, czyli będziecie mieli tu dwa odcinki, tu dwa odcinki, w sumie cztery. I myślę, że w tylu się zamkniemy, mam nadzieję, może więcej, może mniej, zobaczymy. Na razie sobie omówimy lighty oraz medy, więc bez zbędnego gadania lecimy z pierwszym pojazdem, który jest T-45, pojazd, który tak naprawdę ani razu chyba nie zagrałem, no bo kilka razy zagrałem. Był do zdobycia jako czołg prezent oczywiście na Wargaming 18 urodziny, więc dosyć niedawno pojazd trafił do garażu. Jak wiecie, jak to bywa z prezentami od WG, raczej nie jest to coś, czym można sobie tutaj popykać, chociaż kilka plusów ten pojazd ma. Przede wszystkim jest w miarę mobilny, tak? Ma te prędkości 41 do przodu, 15 do tyłu, fajnie się obraca. Jak widzicie, prędkość obrotu kadłuba 54 stopnie na czystej wartości też jest nawet spoko. Można z nim spenetrować większość drugich tierów, drugich, trzecich, więc też nie ma tragedii. Penetracja na tym działku wynosi 40, przepraszam, 51 oczywiście, damage 47, na goldzie pena 84, więc bardzo fajne wartości, działko 45 mm, coś tam można nim pograć, niestety, rozrzut 0,4, czas celowania 2,4, no jak mówiłem, dużo nim nie grałem, po prostu jest w garażu, jest jako prezent. Wiem, że większość ludzi, jeśli były to prezenty od WG, zanim WG się oczywiście wycwaniło i zmieniło tą metodę, sprzedawało te czołgi i to za słuszną dawkę kredytów, bo to były setki tysięcy kredytów, tak chyba 500 albo 600 nawet potrafiono wyciągnąć z jednego pojazdu. Ja sobie go zatrzymałem, jak mówiłem wcześniej, zbieram czołgi I to jest jeden z moich nielicznych, albo licznych <laughs> czołgów, które trzymam w garażu tak po prostu. Tetrarch, jedna z zabawek większości graczy, którzy chcą sobie poprawić statystyki. Chyba to jest jeden z najlepszych niskotierowych czołgów, który do robienia WN8. Zwłaszcza, że był chyba, z tego co kojarzę, jest chyba jako nagroda za unitarkę, ale głowy nie dam. Można było chyba albo go dostać, albo go wypożyczyć. Chyba to chyba było na kilka bitew, był chyba dostępny dla graczy. Robiłem to dawno, nie pamiętam. W każdym razie Tetrarch jest naprawdę bardzo fajnym pojazdem. Szybka, mobilna bestia. Jak widzicie, do przodu pruje 64, do tyłu 20, obrót 50 stopni na sekundę, pancerz pomijalny oczywiście, ale komu potrzebny pancerz, jak jesteśmy szybcy jak wiatr. Działo bardzo fajne, dwufuntówka, damage 45 na penetracji 64, to jest drugi tier, przypominam, na penetracja na goldzie 121, więc tutaj już możemy się pobawić, APCR i APki. Jedziecie, rozwalacie nieświadomych niczego nowych graczy i tak sobie właśnie WN-kę nabijacie. No tak, takie są fakty, tak, nie większość niestety graczy, którzy mają dosyć sporą WN-kę, właśnie tą WN-kę nabija, niestety na niskich tierach. Ja preferuję wyższe tiery, ale czasami sobie tym tetrarchem rzucę, wejdę do gry, żeby się po prostu odstresować i troszeczkę sobie pohulać po polu walki. Oczywiście mapy są ograniczone, ale to nie zmienia faktu, że jedna z fajniejszych zabaweczek to jest BT-7 Artillery, dosyć ciekawa artillerii, dosyć ciekawa modyfikacja BT-7. Oczywiście BT-7 macie dostępną w drzewku, często występuje w mojej ciemnocie nawet. Tylko że ten pojazd został wyposażony w specjalne działo, moi drodzy, 76 mm, jak na swój tier powiedzmy, czyli trzeci, taka quasi haubica. Średnia obrażenia 164 na 38 mm penetracji, to są pociski, moi drodzy, HE i drugi rodzaj pocisków 110 obrażeń na 37, więc temu nawet nie ma sensu ładować tutaj pepeków, ponieważ HE na tym właśnie czołgu robią robotę. No niestety, to są wolne pociski, zatrzymują się na przeszkodach, więc tutaj musicie mieć na to wgląd. Rozrzut, uwaga, 0,6 metra i czas celowania 2,4. Jak traficie, to z przytupem, chociaż to oczywiście nie jest jak Hetzer, że one kill, one shot, one kill, ale zawsze można trochę kilka tutaj sporych damage'ów zadać, jeśli chodzi o tą haubickę, zwłaszcza że to jest trzeci tier, więc możemy spotkać też swoje tiery, możemy spotkać tier wyżej, tier niżej, więc zawsze można sobie tutaj naprawdę fajne damage w te lekkie pojazdy zrobić. Jak widzicie, u mnie 2100 obrażeń z dosyłaczem, bez dosyłacza oczywiście, wtedy dosyłacza nie ma, więc myślę, że nawet fajna sprawa. Rozrzut 0,56 cały czas boli, no ale to zmienia faktu, że taka haubica to nawet przyjemna zabawka, żeby troszeczkę się odstresować. LTP, moi drodzy, pojazd dawany jako prezent na 15. rocznicę WG i przy okazji 5. rocznicę World of Tanks. Przyjął się dosyć dobrze. Przyjął się dosyć dobrze.
Czołg nawet lubiany przez graczy. Przede wszystkim ma bardzo fajny pancerz, to jest chyba jego główna zaleta. Ten pancerz przedni, który ma grubość 30 mm nominalną, ale oczywiście jest tak fajnie skontowany, że naprawdę na swoich tierach potrafi podingać. I tym właśnie to głównie wykorzystują gracze, którzy naprawdę mogą tutaj fajny wynik, jeśli chodzi o odbijanie, porobić. Ma też niezły obrót kadłuba, 54 stopni na sekundę, to nawet dosyć szybka wartość. Topowa prędkość 40 km ponad. Myślę, że naprawdę bardzo fajna, fajna rzecz. Preferencyjny matchmaking, jak to się mówi teraz, oczywiście już nie ma potem tak naprawdę, bo to jest trójka, więc głównie lądujemy na dwójkach i na czwórkach maksymalnie. No i bardzo mała bryła tego pojazdu sprawia, że dosyć ciężko go trafić i też ma dobry kamuflaż przy okazji. Jak na swoje tiery naprawdę, naprawdę jest spoko. Niestety jest też kilka minusów, jak widzicie, czas celowania 2 sekundy ponad to jeszcze do zniesienia, ale rozrzut 0,46 na działku 45 mm to już nie jest coś, co byście tutaj chcieli widzieć. Damage 47 na penetracji 51, na goldzie 84, to są apeki, APCR i odłamkowe burzące 62 na 23 mm. Szybkość 25, więc fajna plujka, depresja minus 8, więc jest tutaj czym pograć. Ogólnie chyba jeden z lepszych prezentów od WG, jakie można tutaj było dostać tak naprawdę. I jak mówiłem wcześniej, przyjął się dosyć fajnie wśród graczy i wielu graczy właśnie sobie chwali ten pojazd jako jeden z nielicznych prezentów od WG. Podejrzewam, że został u większości graczy w garażu, reszta poszła się przejść. M3 Light, kolejny czołg, quasi prezent powiedzmy, bo trzeba było się trochę napocić, żeby go zdobyć. Był rozdawany jako kod podczas Tankfestu 2013. Potem chyba jeszcze były jakieś możliwości jego zdobycia, między innymi chyba też na Węgrzech była jakaś impreza rok później, gdzie można było ten pojazd zdobyć. Taka po prostu lekko ulepszona wersja M3 Stuarta. Jak wiecie, Stuarty są do kitu, więc dali Lighta zamiast tego, żeby można było sobie tym piździkiem pośmigać. Co mamy tutaj? No, znakomitą prędkość do przodu, 60 na godzinę, 20 do tyłu też nie jest zła. Obrót kadłuba 42 stopnie, no powiedzmy jest gorzej niż w lightach, ale nie ma tragedii. Za to prędkość wieży bardzo fajnie się obraca, 42 stopnie na sekundę. Rate of fire, jak widzicie, szybkostrzelność tego gościa, 24, prawie 25 pocisków na minutę z wentą. Ogólnie to jest działko 37 mm, damage 40, na penetracji 48, na goldzie 70, no więc no, jest ok, ale mogło być lepiej. Niektóre lighty mają niższego tieru wiele więcej, ale cóż, rozrzut na 100 metrów 0,46, ruskie oczywiście, pamiętajcie, tutaj jest niecelne, ale działa, że niecelne kiedy celujecie, ale celne kiedy strzelacie w ruchu, <laughs> więc pamiętajcie o tym. Czas celowania bardzo fajny, poniżej 2 sekund. Niestety właśnie ten damage na minutę, zobaczcie, 981, to jest praktycznie nic, jeśli chodzi o te tiery. Dodatkowo bardzo słaby zasięg widzenia i radia, już Wam pokazuję, 315 na czystym, plus oczywiście z powłoką, ale to już macie plus, nawet zobaczcie, ponad 30, 35 stopni, 35 punktów w sumie, więc macie poniżej 300 grubo, zasięg radia 347 bez minus 8, więc też naprawdę słabiutkie to są wartości. No i niestety no, M3 Stuart, formalnie M3 Light, jak to właśnie mówiło WG, ma być lepszy od Stuarta, ale chyba Stuart mimo wszystko, że jest dupowatym pojazdem, chyba nawet lepszy jest od tego Lighta. Nie mi oceniać. Jeśli ktoś go ma i sobie nim lubi jeździć, niech się pochwali w komentarzu, ile ma bitew, chętnie się dowiem, czy ktoś w ogóle tym pojazdem dalej się porusza. T-127, pojazd dostępny oczywiście w drzewku, można go cały czas kupić. No, może od tego zacznijmy właśnie drzewko, nie, drzewka wam nie pokazałem. Tutaj macie T-127, cały czas w drzewku jest dostępny. Moje drzewko ma także ruskie, mam wszystkie pobadane, więc tutaj już nie mam więcej co robić. I do tego zaraz dojdziemy, co będę dalej właśnie tutaj robił. <laughs> Po kolei, znaczy co będę robił? M-ki będę robił, moi drodzy. Więc na razie, jak widzicie, wszystkie dychy są już kupione i pobadane. Dziewiątki w większości, no, bo tu macie jeszcze dychy też. Więc dziewiątki powolutku chyba, nie ruszane są w ogóle, więc może będę jakieś emeczki robił, ale to się przekonamy później. Wracając do Lighta, T-127 jest dostępny oczywiście w drzewku cały czas do kupienia. Co on daje? W sumie tak naprawdę nic. To jest taka po prostu pierwsza premka, którą możecie sobie zakupić za jakieś grosze i pośmigać sobie jakieś tam pierwsze kredyty pozarabiać. Nie jest to super mega pojazd, ale też nie jest jakiś tragiczny. Działko drugotierowe, 45 mm, damage 47 na penetracji, 51 na goldzie, 84 roczek 0 na 100 metrów, 0,43 i czas celowania 2,1. Nie ma tragedii. Jak widzicie, to działko jest zamontowane też na kilku innych pojazdach premium, więc spoko. T-116, to jest ciekawe. <laughs> To jest ciekawe. Ciekawe, co to będzie, moi drodzy. Ciekawe, co to będzie. Żywotność spoko, a chociaż punkty życia nie są takie duże, to na drugi tier wystarcza. Pancerz też bardzo dobry. To jest właśnie chyba jedyny plus tego pojazdu. Dosyć fajny pancerz jak na drugi tier, tak naprawdę, przepraszam, trzeci. Jak na trzeci tier, 40 mm z przodu, 30 z boku, 30 z tyłu, to jest wieżyczka i kadłub, więc tutaj możemy coś tam nawet poodbijać. Rzadko, ale się uda. Do przodu 40, do tyłu 15, no niecałe 40, więc wiecie, to jest takie po prostu pierwsza premka, którą możecie sobie nabyć i coś tam z nią porobić, poszkolić załogę na przykład na inne czołgi. Oczywiście są lepsze wybory, ale jeśli macie za free dostępną na przykład za golda, które zdobędziecie na początku unitarki, to myślę, że to nie będzie takim głupim rozwiązaniem. Oczywiście tam chyba nie wiem, czy to starczy na ten pojazd, ale jeśli tak, to na pierwszy strzał, jeśli chodzi o radzieckie premiaki, myślę, że nie ma tragedii. BTSV kiedyś był wielce poszukiwany przez graczy. Teraz troszeczkę ucichło o tym pojeździe. Dlaczego? No bo stał się trochę bardziej, lepiej można go było zdobyć, tak? <laughs> Łatwiej go będzie można było zdobyć. Kiedyś właśnie w ogóle legenda World of Tanks. BTSV był dostępny tylko kilka razy na serwerze europejskim, głównie było to podczas kalendarza adwentowego w 2014. Tam na 2 albo 3 dni chyba był możliwy do kupienia, bo ta akcja wracała powtórnie, bo chyba stwierdzili, że można troszeczkę jeszcze na graczach zarobić, dlatego wtedy właśnie wrzucali ten pojazd. Plus kilka jeszcze innych chyba po kolei tam było mniejszych czy większych bundlów, w których można było ten pojazd nabyć. Jak mówiłem wcześniej, ja go sobie tu zakupiłem i trochę się na nim rozczarowałem, chociaż tragiczny nie jest. Jest szybki, jest cholernie szybki, do przodu 62, do tyłu 20, rusza z kopyta momentalnie, więc to jest jego plus na pewno największy. Ma dosyć fajny pancerz, zobaczcie, niby tutaj wartości są takie powiedzmy 25, 25, 20, to jest wieżyczka, kadłub 25, 20 i 16, ale zobaczcie te kąty, spójrzcie na te kąty, te kąty są tak zrobione, że naprawdę ten czołg potrafi dingnąć. Oczywiście jak ktoś do was będzie strzelał z golda, to nie ma co dingać, wszystko was wejdzie i tak, i tak, ale naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Bardzo plus jest taki, że ma teraz już oczywiście normalny matchmaking, ale kiedyś miał preferencyjny, że na piątkach go nie można było zobaczyć. Losowo trójka była losowana tylko, ta trójka była losowana tylko na czwórki wyłącznie, maksymalnie. No i tak jak mówiłem wcześniej, ten boczny pancerz, powiedzmy ten skontowany pancerz naprawdę bardzo fajnie łykał haeki, które no, często od niego się po prostu nie tyle odbijało oczywiście, co wbijało się za zero, więc myślę, że bardzo fajna sprawa. Niestety tą swoją mobilność do przodu, do tyłu opłaca z tragiczną prędkością obrotu, 35 stopni na sekundę, to jest praktycznie nic. Penetracją na tym działku, działko ogólnie 45 mm, jak widzicie to samo co jest na LTP, na T127 i na Walentynie drugim. 47 mm, damage 51, 84 mm na goldzie, rozrzut na 100 metrów 0,41, no słabo jest, pena jest słaba, DPM 1200 też jakoś tutaj nie robi szału. Depresja działa dodatkowo, zobaczcie, minus 4 stopnie, to jest <laughs> nic. Więc jak widzicie, jakbyście chcieli kiedyś się napaść na ten pojazd, to tylko i wyłącznie podejrzewam dla celów kolekcjonerskich, bo jako pojazd sam w sobie on raczej jakoś nie daje tutaj większej możliwości. Ja bym raczej już się drugi raz na niego nie skusił. Mam go raczej po to tylko, żeby był w garażu jako czołg kolekcjonerski. Walentyna druga, jeden z wielu pojazdów, które można było nabyć z drzewka. Jak widzicie, cały czas Walentynka jest dostępna w drzewku. Często jest dawana w promocji podczas walentynek oczywiście. Taka odpowiedź na niemieckiego B2. Coś takiego mniej więcej, że twardy, cholernie twardy, ze słabym działem, jak widzimy działko, to samo co było przed chwilą na BTSV i na T127, więc się nie będę powtarzał, ale ze znakomitym pancerzem, moi drodzy, wieżyczka 65, 65, 65, kadłub po 60, wytrzymałe cholerstwo jak mało co, ciężko to przebić. Oczywiście z Goldem powinno wam tutaj nie być problemów na trójkach, na czwórkach i piątkach, ale nie mówcie hop, naprawdę na swoich tierach ta maszyna jest wpytę twarda, więc jeśli ktoś chce mieć taki właśnie fajny tank, typowy tank, W garażu, myślę, że walentynka nie będzie złym wyborem. T50-2. Boże święty, jak ja się na tym czołgu zawiodłem. To, co nam pokazali tutaj deweloperzy po tym, co mogliśmy znać wcześniej, no jest słabo. Moi drodzy, ci, co grają w tą grę już naprawdę długo, długo, pewnie pamiętają T50-2. Był to jeden z najlepszych lightów, jaki był dostępny w grze. Szybka, mobilna bestia, która robiła siekę po prostu. Ona wpadała, świeciła, uciekała, miała fajne działko ZIS chyba 4 z tego co kojarzę. No i potem ten czołg oczywiście zniknął. WG stwierdziło, że jest zbyt OP, więc trzeba go skasować. I po pewnym czasie czołg wrócił jako prezent. Jako prezent dla najdłuższym stażem graczy. Ci, co grali 4 lata i więcej, dostawali ten pojazd za friko, razem z różnymi medalami za swój staż i tam jeszcze paroma nagrodami. Mi się to udało, ja mam staż 6-letni ponad, więc ten czołg mi wpadł do garażu razem ze specjalnym maskowaniem. Właśnie to jest to maskowanie, to jest to maskowanie niby oryginalne, jakie to było wcześniej. Ale zobaczcie, jest po prostu, on jest cholernie duży. Zobaczcie, że takiego BTSV, jest w miarę taki malutki. To jest to i to jest i ten T50-2. Mi się wydaje taki strasznie wysoki, może nie szeroki, ale wysoki. Jest duży, wąziutki taki jaki był. No i niestety to nie jest to samo, co było wcześniej, no ale wiadomo, nie mogło być to samo, co było wcześniej, bo po prostu na ten czołg był przegięty, a ta wersja jest no, zwykły lajcik, który może tutaj pośmigać sobie. Ja osobiście nim zachwycony nie jestem. Fajnie, że jest, tak? No fajnie, że ta legenda wróciła, powiedzmy legenda w cudzysłowie, ale raczej ja tu bym się tutaj mocno na tym pojeździe nie spuszczał. Działo, jakie tutaj mamy, 57 mm, ZIS 4 zachowane, jak mówiłem wcześniej, damage 85 na penetracji 118, damage na goldzie 165. Mobilność tego czołgu też zachowana, 65 do przodu, 23 do tyłu, obrót 50 stopni na sekundę, bardzo fajnie, pancerz pomijalny, chociaż wieżyczka nawet twarda, 52, 52, 52, kadłub przedzie 37, punkty życia 580, depresja minus 7, więc przyzwoita, rożek na 100 metrów 0,36 i DPM niecałe 2000 na minutę obrażeń, więc myślę, że no spoko, że jest, fajnie, że go mam w garażu. Raczej nim nie gram, chociaż widziałem, że ludzie naprawdę nim fajne, srogie wyniki robili. Ja oczywiście lightami nie gram, więc nie potrafię nimi grać, ale pamiętam, że tym się zagrywałem, jeśli chodzi o pierwsze wersje World of Tanks. Nawet chyba jakiś poradnik widziałem, dosyć fajny, jak tym czołgiem się powinno spotować i jeździć. Sprawił mi sporą przyjemność, potem jak zniknął, trochę się zasmuciłem i jak wrócił, mam takie, nie. Jest, bo jest, to fajnie, ale raczej tutaj wielkiej historii, jeśli chodzi o mój garaż, mu nie wróżę.
LT432. Pojazd dosyć wyjątkowy, bo jeden z nielicznych wysokotierowych czołgów premium lightów. Pojawił się i bardzo szybko został bardzo miło przyjęty przez graczy. No, fajna alternatywka, tak? To jest mniej więcej taka mini wersja T100 LT, który też jest uznawany jeden z najfajniejszych lightów, jeśli chodzi o 10 tiery. Niski, zobaczcie, niziutki, z bardzo fajnym pancerzem wieży, z niezłym kadłubem też, działko, tutaj mamy ósmotierowe, 85 mm, damage 180, penetracja 176, gold 218, co ciekawe, pierwszym rodzajem pocisku to są podkalibrówki, potem mamy pepeki i odłamkowo burzące, czyli podstawową amunicją są APCR-y, to mi się strasznie podoba. Fajny pojazd, mobilny, zobaczcie, 70 do przodu, do tyłu 23, obrót 51 stopni na sekundę, obrót wieży 51 też stopni na sekundę, minus 7 stopni depresji też przyzwoicie, z na 100 metrów 0,36 DPM, lekko ponad 2400 obrażeń z tymi wszystkimi dosyłaczami, oczywiście licząc i z fajną załogą. Myślę, że bardzo fajna, fajna premka, jedna z fajniejszych. Ja osobiście lightów nie lubię, a więc jak chwalę lighta, to musi być naprawdę dobry, który mi się naprawdę dobrze nim grało. I tak właśnie było w przypadku LT432. Przekonałem się do niego, często na nim wyjeżdżam, może nie często, ale jeśli mam wybór, to właśnie ten light trafia na moją listę, jeśli chodzi o lightów na polu walki. Wiele bitew na nim nie mam oczywiście, ale to tak wystarczyło, żeby dosyć fajnie się do niego przyzwyczaić i no, uważam, że jeden z przyjemniejszych lightów premium, jakie w grze można spotkać. T100 LT, jak mówiłem wcześniej, większy brat LT432, no, są troszeczkę nawet podobne, zobaczcie, tak, ten ma trochę mniejszy kadłub oczywiście, ale wieżyczka kształt mniej więcej podobny jest. T100 LT jest uważany za jeden z najlepszych pojazdów, może nie najlepszych, ale jeden z najbardziej przyjemnych pojazdów 10 tieru, jeśli chodzi o lighty ogólnie World of Tanks. Dlaczego? No zobaczcie na to. Zobaczcie, jakie to cholerstwo jest niskie. Niziutki, z bardzo fajnym pancerzem wieży, 180, 40, 40, 90, 40, 40, to jest pancerz kadłuba, 1500 punktów życia. Do tego dorzucając prędkość 72 km na godzinę, do tyłu 25, obrót 58 stopni na sekundę. Naprawdę znakomity, znakomity spotter ze świetnym kamuflażem. Jak widzicie, mamy tutaj wartość 22, prawie 23 stopnie, procent oczywiście podczas postoju, tyle samo mniej więcej w ruchu, oczywiście tutaj jeszcze bez załogi, jakbym miał załogę, bym miał jeszcze więcej. Więc naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne wartości. Jeden z przyjemniejszych lightów 10 tieru. Bardzo fajnie mi się robiło tą linię. Jedna chyba z przyjemniejszych linii, jakie mi się robiło w ogóle, jeśli chodzi o World of Tanks. Jak mówiłem wcześniej, ja lightami grać nie potrafię, więc jeśli coś chwalę, to musi coś w tym być. Więc uważam, że jedna z lepszych linii, jeśli chodzi o lighty w World of Tanks, dla mnie przynajmniej oczywiście, subiektywnie. Bardzo fajnie mi się tym grało i bardzo fajnie mi się wbijało tą dziesiątkę, którą też nawet kilka bitew już zagrałem i Polecam, polecam, bardzo fajna, bardzo fajna, przyjemna maszynka, która potrafi tutaj nieźle namieszać na polu walki. Mam nadzieję, że więcej takiego rodzaju lightów trafi do World of Tanks.